Witaj. Chcę się z Tobą dzisiaj podzielić takim odkryciem, którego dokonałam w swoim życiu dzięki wideo Osho. A ponieważ e, przetłumaczenie tego wideo na polski zajęło mi dużo więcej czasu, dlatego chcę się podzielić z Tobą taką refleksją na ten temat. Na temat tego, jak to jest, skąd płynie radość. Czy radość jest związana z tym, że jeśli czegoś szukasz, na przykład wymarzonego partnera, dobrej pracy, biznesu, pomysłu na siebie, to czy radość płynie z osiągnięcia tego, czy, czyli kiedy znajdziesz już swojego partnera, czy kiedy zdobędziesz wymarzoną posadę, czy wpadniesz na to, jaki rodzaj biznesu chciałbyś prowadzić. Czy radość płynie bardziej z tego, że szukasz, że podejmujesz działania? To jest ciekawe. Na pewno kiedyś w dzieciństwie kolekcjonowałeś coś. Ja na przykład kolekcjonowałam kiedyś kamienie i z każdej wycieczki, z każdego spaceru, w zasadzie w każdej możliwym, w każdych możliwych okolicznościach zbierałam kamienie i przynosiłam je do, do, do swojego pokoju i tam stawiałam je na półce. I przez, robiłam to przez bardzo, bardzo długi czas. Także po jakimś czasie, kiedy wyprowadzałam się z domu, trzeba było uprzątnąć pokój i okazało się, że było tam dwadzieścia kartonów kamieni. Wyobrażasz to sobie? Wywiezienie tego wszystkiego, wyrzucenie tego, nie dało rady wyrzucić tego do śmietnika, trzeba było to wrzucać partiami. Pamiętam, jak moja mama mówiła do mnie: Kaśka, po co ci tyle kamieni? Jak w ogóle mogłaś zebrać te wszystkie kamienie, a teraz po prostu je wyrzucasz? Tak o, bez po prostu mrugnięcia okiem. I pamiętam, że miałam wtedy taką myśl, że tak naprawdę nie chodziło o te kamienie, które stoją na półce. Najbardziej fascynujący jest fakt znajdowania tych kamieni, czyli kiedy idę ścieżką i widzę jakiś błyszczący kamień, to po prostu mam ogromną radość z tego, że go znalazłam i wtedy go zabieram ze sobą. Czasem nawet do dzisiaj tak robię. Mimo że nie gromadzę już tych wszystkich rzeczy, bo wiem, że właśnie ta piękno, to piękno tej chwili, ta radość, która z tego płynie, jest radością z znajdowania, z szukania i znajdowania, a nie z kamienia samego w sobie. I patrząc teraz na swoje życie, widzę też, że dalej mam tą taką strategię radości z szukania.
Teraz y, dużo rzeczy szukam w internecie. Bardzo często szukam jakiejś informacji na interesujący mnie temat, albo jakiejś książki, jakiegoś wideo. I internet stał się takim, <clears throat> takim zbiorem, takim zamiennikiem moich spacerów i zbierania kamieni. Teraz zamiast kolekcjonować kamienie, kolekcjonuję na przykład książki, albo dobre wideo, albo piękne zdjęcia. I odczuwam taką samą radość, kiedy znajdę jakieś piękne, fascynujące zdjęcie pięknego krajobrazu albo jakiś niesamowity cytat, to mam taką radość z tego, że go znalazłam. I sam cytat w sobie, czy sama książka w sobie jest wartościowa, ale najbardziej wartościowa jest radość, która płynie ze znalezienia tego. I obserwując innych ludzi, na przykład mojego partnera, który przeszukuje internet w, po, w poszukiwaniu ulepszeń i programów do naszej strony internetowej, programów komputerowych, bardzo często spędza mnóstwo czasu poszukując tego wszystkiego. W końcu znajdując coś tam i czasem to stosujemy, czasem nie, ale tak naprawdę radość z szukania tych programów jest tak ogromna, że może na to poświęcać bardzo dużo ilości czasu. I myślę sobie o tym, że pewnie każdy tak ma, tylko nie wszyscy też to zauważamy, że radość może płynąć z tak prostej rzeczy jak szukanie w internecie ciekawego wideo, albo muzyki, albo książek. I myślę, że warto też popatrzeć na, z tej perspektywy na takie ważne rzeczy w życiu, jak właśnie szukanie partnera. Wielu ludzi, z którymi rozmawiam, jest samotnych i chciałoby poznać kogoś. I szukanie kogoś wydaje się im bardzo frustrujące, to znaczy tak bardzo mocno nastawiają się na cel już znalezienia, posiadania partnera, że zapominają o tej radości szukania i poznawania ludzi. Bardzo podobnie jest z pracą. Ludzie są sfrustrowani, bo muszą szukać pracy. Zamiast tak naprawdę przypomnieć sobie tą radość, która jest związana z szukaniem i, yy, i cieszyć się samym tym procesem szukania. Wyobrażania sobie, że mogę pracować w tej firmie. O, tu jest ciekawa oferta. O, ciekawe jakby było, jakby się u nich pracowało. Myślę sobie, że tą strategię, która działa dla tych małych rzeczy, dla tych drobiazgów, można przenieść na szukanie partnera, na szukanie pracy, na szukanie pomysłu na siebie. Że my możemy to robić w taki bardzo przyjemny sposób. Właśnie dlatego, że sama radość płynie z szukania i znajdowania, a nie z efektu, nie z celu. Często mówimy, że mówi się też tak bardziej enigmatycznie, że to droga, a nie cel jest wartościowa. Myślę, że właśnie szukanie i znajdowanie daje tą przyjemność i to właśnie sprawia, że ta droga jest wartościowa. Oczywiście po drodze też uczysz się różnych rzeczy, bogacisz się o doświadczenia, poznajesz nowych ludzi, poznajesz bardziej siebie i to wszystko jest niesamowicie wartościowe.
Chciałam się dzisiaj z Tobą tym podzielić, więc dzisiaj proszę w trakcie swojego dnia pamiętaj o tym i ciesz się właśnie z szukania i znajdowania tych różnych rzeczy w swoim życiu. Tego bardzo Ci życzę, bardzo serdecznie dziękuję Ci, że obejrzałeś to wideo. Pozdrawiam Cię i życzę Ci wspaniałego dnia. Kasia Szafranowska.